W dwa tysiące dwudziestym roku biogaz stanowił około cztery i pół procent paliw wykorzystywanych do produkcji energii. Jak to wygląda teraz? Jak zmienia się to nastawienie do biogazu?
Tak, żeby być precyzyjnym, to musimy powiedzieć, że te cztery i pół procent dotyczy terytorium Unii Europejskiej, jakby całości zużycia energii brutto. Natomiast sądzimy, że w przyszłości ta rola biogazu znacznie wzrośnie, a w szczególności wykorzystania energetycznego biometanu. To może stanowić około dziesięć procent całkowitego wykorzystania gazu ziemnego, które dzisiaj jakby mamy w Unii Europejskiej do roku dwa tysiące trzydziestego, a w perspektywie roku dwa tysiące pięćdziesiątego nawet trzydzieści do czterdziestu procent, dlatego że to jest gaz, który strategicznie będzie nam pomagał osiągać dwa cele. Po pierwsze redukować udział metanu, a po drugie redukować udział C O dwa, czyli tak naprawdę wpisuje się w pełni w realizację European Green Deal i pakietu Fit for fifty-five, a do tego jest gazem i paliwem lokalnym, czyli tak naprawdę realizuje wprost cele wynikające z Repower E U jako pakietu, który jest odpowiedzią na kryzys energetyczny.
Czy biogaz może być w takim razie nowym gazem ziemnym?
Na pewno nie zastąpimy w krótkiej perspektywie tak dużej skali, y, którą ma dzisiaj gaz ziemny, jeśli chodzi o wykorzystanie biogazem, ale w połączeniu między innymi z wodorem, który będzie wytwarzany zarówno z odnawialnych źródeł energii oraz, y, częściowo także z biogazu w procesie reformingu, docelowo w perspektywie roku dwa tysiące czterdziestego, dwa tysiące pięćdziesiątego zakładamy zupełne odejście od gazu ziemnego, a więc w przyszłości rzeczywiście te paliwa mogą być substytutem dla gazu ziemnego.
Podczas kongresu mówimy o tym, że biogaz i biometan to przyszłość, także Polski, energetyczna przyszłość Polski. Dlaczego? Jak, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego mamy taki optymizm właśnie w tych naszych wystąpieniach i dyskusjach?
No tutaj są co najmniej dwa elementy, które należy wziąć pod uwagę. Po pierwsze, polski miks energetyczny jest bardzo emisyjny. My mamy wciąż ponad siedemdziesiąt procent energii elektrycznej wytwarzanej z węgla, około dziesięć procent z gazu ziemnego i ten udział gazu ziemnego będzie rósł, to znaczy my będziemy zastępować, czy wybierać, można powiedzieć, mniejsze zło, zastępować węgiel gazem ziemnym, który też jest emisyjny, ale wiemy o tym, że Unia Europejska docelowo nie dopuszcza wykorzystania gazu ziemnego jako paliwa emisyjnego, a więc musimy być przygotowani do substytucji. Właśnie tutaj pojawia się naturalna rola dla biogazu, w szczególności biometanu oraz, e, zielonego wodoru. Drugi element to jest element bezpieczeństwa energetycznego, czyli właśnie kwestia tego, że mamy dostęp do biogazu na terytorium Polski i to jest tak naprawdę uniezależnienie się od dostaw tych paliw i surowców z zewnątrz.